Hejka, hejka, tu Ewelka. Ja się melduję z podziemnego parkingu w Serenadzie. Godzina dwunasta, ja zaczynam jeździć i oprócz takiej zwykłej jazdy na Uberze mam małą niespodziankę dla jednego z moich kierowców. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Tyry, ty, tyry, tu. Lecimy standardowo. Dzisiaj zrobiłam makijaż, to może mnie aplikacja nie rozpoznać, ale daję radę. <laughs> Nawet jest tutaj zasięg, nie jest tak źle, ale chyba sobie mimo wszystko wyjadę. Wyjazd z parkingu podziemnego nie jest taki trudny, wystarczy kierować się za strzałeczkami. Ale zaś łażenie po Serenadzie już jest w ogóle dla mnie mega trudne. Te schody, które są co jakby co piętra, ale jakby pomiędzy tymi piętrami są jeszcze pół piętra i tam już schodami się nie dojedzie, tylko windą. No powiem Wam, że ja tego jeszcze nie odkryłam, jak się dobrze poruszać po Serenadzie, może mi się kiedyś uda. Chociaż tyle, że z tymi parkingami mimo wszystko, no to nie ma problemu. I tu wyjedziemy od Bora Komorowskiego. Do zobaczenia! Dobra, widzicie tutaj te barierki są trochę poharatane. Tak trzeba uważać. Ja się tutaj przetransportowałam z parkingu podziemnego Serenady na parking pod Multikino. Mam nadzieję, że tu mi obsługa zaraz nie wyrzuci. Złapałam panią Anię, troszkę daleko. I to będzie krótki kursik, ale za to jest komfort, więc lecę. Mi właśnie przed chwilą wpłynął przelew z Ubera, bo nie wiem, czy wiecie, ale poniedziałek to jest taki dzień Matki Boskiej Pieniężnej właśnie dla kierowców, którzy jeżdżą na Uberze. Co prawda, jeżeli kierowca jeździ pod partnerem, no to partner dostaje tą kasę i tam w zależności na jakich warunkach rozlicza tego kierowcę, no to potem właśnie to wszystko odejmuje te podatki i puszcza dalej. Ale że ja jestem sama partnerem, no to w poniedziałek mam realizowane te wszystkie przelewy. Chyba że czasami tak się zdarza, że w poniedziałek jest jakieś święto, no to wtedy ten przelew przeskakuje na pierwszy dzień roboczy. Taka ciekawostka. Kochani, mamy siedem stopni i dowiedziałam się, że w tym tygodniu ma dojść do dwudziestu stopni. Nie wiem, czy to jest prawda, ale jeżeli tak, no to mega fajnie. Ja już osobiście mam dość tej zimy. Chociaż trzeba przyznać, że ta zima nie była aż taka mroźna w tym roku, ale mimo wszystko jakoś tak, że to fakt, że nie ma tego słońca, że trzeba tą kurtkę ubierać, no to to jest takie trochę dołujące, przynajmniej dla mnie. Gazik aktualnie na Circle trzy zero osiem. Troszkę spadają te ceny. Mam nadzieję, że <laughs> zobaczymy niebawem dwójkę z przodu. I tak powoli, lecz nieubłagalnie zbliżamy się do kresu naszego życia. Cieszmy się tym, że jesteśmy młodzi. O kur... O, tutaj kiedyś jadłam burgera, Sztos burger i był bardzo dobry. Muszę odświeżyć sobie pamięć, jak smakował. Pamiętam, że był dobry. Dzień dobry.
Kolorowe przychodnie.
Mhm, dobrze. Dobra, pierwszy kursik za mną. Dostałam cynk od mojego kierowcy, że jest w pobliżu, więc spotkam się z nim i pokażę Wam, jaką mam dla niego niespodziankę. A tą niespodzianką jest Chwila napięcia. Ewa Dywaniki! Ostatnio skarżył mi się, że jego obecne dywaniki są w kiepskim stanie, więc na pewno się ucieszy. Pokażę Wam teraz, jak proces konfiguracji i zamówienia Ewa Dywaników jest banalnie prosty. Wchodzimy na stronę ewa dywaniki kropka p l i wybieramy markę i model pojazdu. W moim przypadku jest to Toyota Corolla. I konfigurujemy sobie komplet, kształt komórek, możemy wziąć romby, plastry miodu, krople. My wybieramy plastry miodu, moje ulubione. Następnie kolor dywanika. Oczywiście wszystkie kolory, ale my wstawiamy na kolor czarny. Potem mamy kolor obszycia, również tutaj mamy wszystkie kolory tęczy. O, w GoFG ja mam taki limonkowy, ale tutaj wybieramy ciemny niebieski. W kolejnym kroku wybieramy, co chcemy. Ja wybieram cały komplet wraz z matą do bagażnika, ponieważ na taksówce jest to taki must have. A poza tym przy zamówieniu całego kompletu mogę uzyskać aż do dwudziestu procent rabatu. I tutaj jeszcze dla wzmocnienia ochrony biorę podstopnicę gumową. E, tutaj też mogę sobie wybrać, jaki kolor chcę, ale tutaj stawiam na czarny. Klikam sobie dalej. I zobaczcie, tak jak mówiłam, przez to, że wzięłam cały komplet, mam sto siedemnaście złotych rabatu, ale jak wpiszę jeszcze mój kod driverka, to ten rabat mi się zwiększa na sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt pięć groszy. I tu już dostałam potwierdzenie, że zamówienie zostało złożone, no i teraz nie pozostaje mi nic innego jak czekać. My już jesteśmy na miejscu i po pierwsze chciałam Wam przedstawić starszą siostrę GoFG, a po drugie chciałam Wam pokazać, jak wyglądają markowe gumowe dywaniki. Jak widzicie, są dość mocno zdeformowane i nie przylegają do podłogi, przez to często jak pasażerowie siedzą, to podkopują je pod przednie fotele. A co najgorsze, ciężko się je wyciąga. Mam nadzieję, że się nie rozsypie piasek, co może być trudne. I ostatni. No ogólnie szału nie ma. Nie, pozbywamy się raz na zawsze. To co? Czas na zmianę. Dobra, wyciągamy pierwszą partię na tył i tutaj odkleja się rzepy. Dzięki temu się nie będą przesuwać. Zaczynamy. Już widać różnicę i ten niebieski kolor idealnie wpasowywuje się w ten design i kolor, który jest na zewnątrz. Czyż nie wyglądają pięknie? W takiej taksówce aż chce się jeździć. Dobra, teraz przód. Nie no, fatalnie to wygląda, widać ten brud. I to w ogóle ciężko bardzo domyć. Okej. Piękne. No i tutaj do przodu kolejny dla kierowcy. Ma specjalne stopery, które są dostosowane do marki pojazdu, dlatego to było wybierane właśnie na początku. I podstopnica, która jest na moje życzenie już zamontowana, przyklejona, nie rusza się, więc możemy wkładać. No, ale najpierw <laughs> trzeba wyciągnąć to.
Tutaj ma taką gumową metkę, żeby wiadomo było, od kogo wy są. Trzeba przykręcić tego bolca. I proszę bardzo, tak się prezentują Eva dywaniki w starszej siostrze Go F G. Kochani, zapomnieliśmy jeszcze o macie do bagażnika. E, dobra, wkładamy. A, nie jest tak trudno, jak myślałam, że będzie. Łomatko. Tu trzeba to odkleić. I jeszcze tutaj. Było bardzo dużo wątpliwości, czy apteczka jest obowiązkowym wyposażeniem pojazdu taksówkowego na pewno. Siedzi jak ulał, w końcu szyta na miarę. Musi się trochę rozprostować, ale to spokojnie parę walizek wejdzie i będzie ideolo. No i co? Podoba Ci się?
Rewelacyjne. Nareszcie cywilizacja.
No dobrze, misja wykonana, kierowca zadowolony, a ja wracam do wykonywania kursów. Jeżeli też chcecie poprawić swój komfort jazdy, to koniecznie sprawdźcie stronę evadywaniki kropka p l, link w opisie. I teraz jest świetna okazja na zakup, ponieważ do dziesiątego marca można zgarnąć aż do tysiąca złotych cashbacku. A, i pamiętajcie o moim kodzie driverka, z którym macie dodatkowy rabat. Ja się odpaliłam, mam nadzieję, że coś trafię do centrum, bo widzimy, że tutaj świeci mnożnik. Tutaj też, ale przypuszczam, że zaraz może zgasnąć. Złapałam panią Julkę na komforcie, także lecimy. Dobrze, zobaczcie, tutaj aplikacja mnie prowadzi dołem, dokłada mi do czterech kilometrów, a ja sobie pojadę przez osiedle Dywizjonu i dzięki temu będę mieć kilometr krócej. Także tu uważam, że warto sobie zawsze sprawdzać na tych dwóch nawigacjach i która jest tam korzystniejsza, to, to tą wybrać. I to też niekoniecznie pod względem odległości, ale też czasu, bo czasem jest kilometr krótsza trasa, a przez to jest na przykład piętnaście minut więcej jazdy, co moim zdaniem się tak średnio opłaca. O, policja na górze! A co to panowie policjanci w K F C byli? Hej, zawsze takie zdziwko. O, policja, chcę coś zjeść w McDonaldzie, ola Boga, przecież oni powinni gonić bandytów. I tak czasami społeczeństwo chyba reaguje, co? Bo przecież policjant to nie człowiek i przerwy nie musi mieć, nie? <laughs> I jeść i w ogóle. O, anulowała mnie. Ciekawe, czy coś za to dostanę. Tu mnie pani anulowała, nie dostałam za to opłaty anulacyjnej, bo no bo tam chyba trochę stałam na światłach i dostałam taką informację, że o, zatrzymałeś się, pamiętaj, że pasażer może usunąć przejazd, coś tam, coś tam i to chyba wtedy po prostu to oznacza, że się nie dostaje tej opłaty, taka ciekawostka. No na szczęście nie pojechałam zbyt daleko, a tutaj już od razu sam kursik z panią Jagodą z dywizjonu, także wracam z powrotem. Dzień dobry! Będzie na kombatantów.
Tak, dokładnie.
Okej. Mateusz teraz do mnie napisał, że dostał prawie zawału, bo ktoś puka do drzwi i on otwiera, a tutaj dwie panie z legitymacją i mówią, że kontrola skarbowa. I on tak, o co chodzi, nie? I mówią, no, że szukamy jakiegoś X Y Z pana. A Mateusz mówi, że tu nikt taki nie mieszka i że wynajmujemy to mieszkanie i podał numer do właścicielki, żeby się po prostu z nią kontaktowali, ale wiecie, nie, taki zawał, kurczę.
Kochani, jedziemy teraz na osiedle Bohaterów Września i uważam, że te rejony są jedne z najbardziej zakorkowanych w Krakowie. Nie wiem, z czego to wynika, czy z wąskich ścieżek, czy za dużo bloków, czy, czy coś, ale naprawdę zawsze tutaj tyle się stoi w korku, a to są takie obrzeża miasta, nie? Jakoś przemknęliśmy. piętnasta dwadzieścia, więc powiedzmy, że ten ruch się dopiero rozkręca. Patrzcie, tam jest taki malutki kiosk zamknięty, pewnie z piętnaście lat temu tam można było kupić, nie wiem, bilety na autobus czy coś, ale strasznie malutki. I pytanie, gdzie sikała ta pani z tego kiosku, co? Ktoś mi to wyjaśni? Nie, ale tak szczerze, no to w sumie poza tymi korkami tu w godzinach szczytu, no to uważam, że jest, że tutaj jest fajna dzielnica i taka dość zazieleniona jak na Kraków. O, dzieciaki sobie hasają fajnie na placu zabaw. I w ogóle mam koleżankę, co mieszka na, właśnie na osiedlu Bohaterów Września i za jej blokiem był taki mały plac zabaw i pewnego dnia ona patrzy na Google i tam widniała nazwa Plac Zabaw imienia Rycha Pej. Serio. Nie wiem, czy to był jakiś żart kogoś, potem już to zostało zmienione na jakąś normalną nazwę, no ale miałyśmy wtedy bekę z tego. Screena chyba niestety nie zrobiłyśmy.
Dobra.
Dzień dobry. I będzie na Kościuszki.
Tak.
W Bibicach.
Tak.
Dobra, zakończone i pani Katarzyna na Powstańców, trzy i pół kilometra. Coś mi się pomyśliło, bo ja myślałam, że to będzie na Galicyjskiej wysadzenie pasażera, ale też chyba musiałam źle popatrzeć. I było tutaj, o to nad Zielonkami, wysoko, wysoko, w połowie drogi do Michałowic. I pewnie każdy zna ten moment, kiedy wpuszczacie kogoś przed sobą, no nie, z podporządkowanej i to tak też było. Gdyby nie to, że go wpuściłam, no to mogłabym teraz sobie skręcić w prawo na strzałce, ale przez to, że on tutaj skręca w lewo, to no to stoję, nie? Znaczy, nie, że narzekam, tylko narzekam. <laughs> Już tutaj też dostałam powiadomienie z Ubera, że się zatrzymałam, że, jak, że pasażer może to anulować i wtedy też nie dostanę kasy, coś tam, coś za tą anulację. No i takie buty. Zjadłabym maczka. Tutaj taki billboard super combo, dziewiętnaście złotych, dwa burgerki, kolka, fryteczki. Żyć nie umierać, no. Ale nie, dzisiaj mamy obiadek. Wczoraj jedliśmy na mieście, no to dzisiaj trzeba zjeść w domu. I tutaj Mateuszek, już mogę Wam się pochwalić, zrobi mielone sznycelka. U Was się w ogóle mówi mielone czy sznycel? Bo u mnie się mówi mielone, a chyba Mateusz mówi na to sznycel. Z ziemniaczkami i suróweczką. Nie wiem jaką, pewnie buraczki. I tu, moi drodzy, też lubi Policka stać, więc noga z gazu i to w dwie strony. I to jest ulica, to jest Aleja dwudziestego dziewiątego listopada. I tu jest troszkę trudno, ponieważ no jest tutaj ko- duży kąt nachylenia, jedzie się z górki. O, widzicie, ciężko, ja sobie tu wjadę na prawy pas, ale ta B M K mnie nie chce wpuścić. I chociaż w sumie może to B M W to nie jest zwykłe B M W, tylko to jest policyjny B M W, bo on jakoś tak jedzie przepisowo.
Dzień dobry.
Jaki ładny samochód.
Dziękuję.
Ale śliczny ten samochodzik, czarny, zielony.
Dziękuję.
Kiedyś takie narty miałem i cały strój, czarno taki zielony.
Tak?
Dobra, uwaga, gotowy?
Tu mam się trzymać? O!
<laughs>
O kurde.
Szukam. <laughs>
Gwiazdy na niebie, słuchaj.
No, w nocy lepiej widać.
Wie pani co, to nawet nie trzeba się umawiać z dziewczyną na ten.
Na oglądanie mały wóz i duży wóz.
Gwiazd. <laughs> Wystarczy tylne siedzenie.
No, nie, jed... nie jedna by na to poleciała. <laughs> Co, coś się z autem stało, że tam się spotkaliśmy?
Tak.
Coś poważnego, czy jakaś taka rutyna po prostu?
No tak, za jedenaście tysięcy.
O matko. I co się tam stało w tym aucie?
Sprzęgło i koło załamane.
Aha, i jakie to auto?
Mazda.
Mazda. Fajne są Mazdy?
Super.
Super się psują.
Znaczy nie, no to, to jak każdy, nie?
Nie no, po dziesięciu latach to...
<laughs> Nie, no to miała prawo.
A to auto ile ma czasu? Lat?
Roczek. Ma ponad pięćdziesiąt tysięcy na liczniku.
Wow, to dużo.
No, znaczy jak na taksówkę, no to i tak nie jest tak bardzo dużo. Tak optymalnie bym powiedziała.
To jest jakaś hybryda?
Tak, hybryda zagazowana. Okej. Ej, dobra, mamy godzinę szesnastą. Spróbuję przefiltrować te przejazdy, żeby złapać Uber by Women. O, tu chyba jest szkoła, tak mi się wydaje, że to jest chyba szkoła prywatna. Czy obcojęzyczna, coś takiego? Tak, tak, teraz kojarzę. Uuu, ale wam pokażę B M W.
Pani Ewelina?
Tak, zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. A tam zobaczyłam takie fajne B M W w fajnym kolorze, musiałam zrobić zdjęcie.
Które to?
Takie zielone.
A, widzę. O, jakie super.
No.
Jakaś nówka jest chyba, bo nie widziałam do tej pory. Tu czasami rodzice przyjeżdżają pod szkołę, yy, no, konkretnymi samochodami.
No tak, bo to jest prywatna.
No.
Ale to jest y, obcojęzyczna czy zwykła?
Tak, to jest szkoła międzynarodowa.
Co drogie są takie czesne w takich szkołach? To jeszcze w tej szkole?
Nie, piąteczka miesięcznie.
Mają rozmach, skur...
Aha, pięć tysięcy miesięcznie.
No, masakra.
O matko.
A niektórzy mają po kilkoro dzieci, nie? Jezu, jaką ma pani obłędną tapicerę w środku.
<laughs> Dziękuję.
Co to jest? To, jest, to są światłowody, nie?
E, tak, dokładnie, światłowody.
Jesus, to jest noc gwiaździsta.
pięć tysięcy miesięcznie, no to trzeba być bogatym.
No nie, no jest, no.
Ale co w niej jest takiego, oprócz tego, że się po angielsku mówi?
Też szkoła międzynarodowa i uczą w niej native speakerzy po angielsku, jest cały program nauczania jest po angielsku.
No i dobra, i ze względu na to, że to czesne jest takie wysokie, to czy są chętni, czy ciężko się dostać?
Eee, są chętni.
Są chętni, ale ten, kto chce, to się dostanie. Nie ma jakiegoś problemu, żeby się tam zapisać.
Znaczy, wie pani co, no, <clears throat> mamy klasy, które liczą po szesnaście uczniów.
O, super.
Więc to są raczej takie no, mniejsze, mniejsze grupy. No i idea jest ogólnie taka, że no żeby te klasy były po prostu małe. Ale jest też spora rotacja, no bo to jest szkoła, która głównie jest jakby na naszym, naszym klientem jest, no, no są różni ludzie z zagranicy, których tutaj rzucił los do Polski.
Mhm.
Przyjeżdżają z całymi rodzinami na jakiś kontrakt, nie, do jakiegoś, jakiejś korporacji czy gdziekolwiek. I im trzeba ich zainstalować w Polsce, więc korporacja im wyszukuje już całą szkołę gotową, żeby można było z całą rodziną przyjechać na rok, dwa.
Okej.
Co jest też takim wyzwaniem, to może być to, że te dzieci y, mieszkają rozrzucone gdzieś tam po mieście i dojeżdżają do szkoły, przywożą ich y, najczęściej rodzice albo właśnie przyjeżdżają jakąś taksóweczką. I te dzieci są właśnie wożone od drzwi do drzwi i nie mają takiego doświadczenia chodzenia do szkoły i wracania ze szkoły z kolegami.
Okej. Ż- No tak.
Nie? Troszeczkę brakuje im, szkoda mi ich, że, że, że nie mają tego doświadczenia, że po lekcji to my sobie pójdziemy do Żabki, kupimy sobie po lodzie, siądziemy sobie na ławce. Dzięki, wszystkiego dobrego, do widzenia.
Dzięki, wszystkiego dobrego, do widzenia. I tu e, wirusa i to jest komforcik. Komforcik chyba na szlak. Nie no, fajnie by było posłać e, dziecko do takiej szkoły językowej, ale zaś z drugiej strony, tak miesiąc w miesiąc kminić pięć tysięcy, gdzie wiecie, noga się może powinąć, to mi się wydaje, że już rodzice tego dziecka już muszą mieć właśnie takie pewne biznesy. Ja bym bardzo chciała, aczkolwiek no, e, no ciężko by mi było, a poza tym no nie mam dziecka, e, więc powiedzmy problem rozwiązany. <laughs> I też na przykład mi się bardzo podoba system szkolnictwa Montessori. To jest taki system, e, w którym e, dzieci uczą się przez e, samodzielne działanie. Same po prostu muszą myśleć, co mają ubrać, jak mają ubrać, czy e, lewy but e, mają ubrać na lewą nogę, czy nie, a jeżeli nie, no to że się uczą na własnych błędach. O, i też na przykład jest coś takiego, że e, w klasie, w takiej szkole Montessori, no to nie ma dzieci w jednym wieku, tylko jest jakiś jeden starszy, drugi młodszy, żeby te dzieci właśnie się poznawały. No i mi się to bardzo podoba, aczkolwiek mam kuzynkę, która uczy języka polskiego i jak kiedyś rozmawiałyśmy na ten temat, to ona zaś mówiła, że ona jest totalnie przeciwna ze strony nauczycielskiej, że jednak trzeba te dzieci zmuszać pod określony system, no może ona tak, tak tego nie nazwała, ale że jednak trzeba im narzucać, o, właśnie naukę w tym, a nie innym systemie i że ona kiedyś miała ucznia z takiej szkoły Montessori czy z przedszkola i że się musiała bardzo przy nim napracować, bo on nie wiedział dużo rzeczy, bo się sam nie nauczył. No i jestem mega ciekawa, co Wy na ten temat uważacie? I to pytanie kieruję do osób, które coś już słyszały na temat właśnie tego szkolnictwa Montessori, albo miały z nim też do czynienia. Wypowiedzcie się, czy Wy jesteście za, czy może przeciw. My już tutaj będziemy skręcać zaraz, już są takie zieloneczki.
Dzień dobry, na hasło Marcin.
Dzień dobry, zapraszam.
O, tutaj gdziekolwiek.
Nie. Dobra, dzięki.
Damy radę, mogę?
Tak, tak, dzięki wielkie, miłego dnia.
Ślicznie dziękuję, miłego dnia.
Okej, i pan Dominik. I musimy tu zrobić taką nawijkę trochę. No, jesteśmy na Pędzichów. Tutaj jest w ogóle komisariat policji, jakby co. Dobra, pan Dominik chyba już na mnie czeka. W sumie spróbuję się z nim dogadać. Trzymajcie kciuki.
Tak, słucham?
Dzień dobry, z tej strony kierowca Ubera. Mam takie pytanie. Czy nie chciałby pan przejść na drugą stronę ulicy? I ja bym podjechała jakby tą główną i byśmy od razu pojechali na tą Pawią? Nie trzeba by było tak objeżdżać?
Dobrze, tylko że ja tutaj za bardzo nie wiem gdzie. Ja tutaj stoję przy światłach przy Żabce, naprzeciwko Żabki. Po drugiej stronie ulicy.
Boże, nie wiem, gdzie tam jest żabka. Dobra, no nic, no trudno. To ja podjeżdżam tam pod tą pineskę i niech pan tam...
Yy, pod, pod, yy, pod manufakturą kawy i wina jestem.
Tam, gdzie jest pineska na Uber. Nie, nie, nie mam pojęcia. Tam, gdzie jest pineska, tam będę. To sobie tam też pan.
Dobra, dobra.
Dobra. Dzięki, do zobaczenia. Czy wy to widzieliście? Pan sobie z środkowego skręcił w prawo, a teraz nie wie, czy on chce stać, czy parkować, bez kierunkowskazu, zajebiście. Dzień dobry.
Witam, witam.
Witam, witam i o zdrowie pytam.
Ale pani ma, proszę bardzo, to jaka
<laughs>
Jaka Corolla, kury!
piękna podsufitka, pa, pa.
O, o, w hybrydzie widzę.
Hybryda zagazowana.
O,
Zagazowana hybryda.
Jak tam dzionek mija?
bardzo dobrze.
Do galerii jedziemy, to króciutko.
No niestety. Ale z powrotem możemy też panią wziąć.
To już chyba mnie tu nie będzie. Yy, ogólnie to tak, będziemy jechać cztery minuty, ale będzie wyło, jak panowie nie zapną pasów.
Pani długo na tym Uberze jeździ?
No, długo, długo. Chyba z sześć lat.
Ile? sześć lat?
Coś takiego.
Jak sześć lat? Jak, jak to jest możliwe? Jak pani ma osiemnaście lat, to jak sześć lat?
O, <laughs> plus V A T.
<laughs>
Okej, ja tu stanę, bo tam jest ciężko ze staniem. Galeria jest na wprost.
A, galeria tam, dobrze, to
Dobra.
Tak.
dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, miłego.
Tak, tak, tak.
E, tu już zakończony. Patrzcie, co się dzieje. Mnożnik, mnożnik. O, patrzcie, jak się rozpaliło. Jeszcze bardziej. O, i patrzcie, i tu mamy mnożnik, ponieważ tutaj się świeciła taka kropka i faktycznie... Ej, dobra, dopasowuje mi. Czy Ewelka dostanie ten kurs? O nie, wszystkie prośby zostały rozpatrzone. Szkoda, bo ja chętna byłam na niego. No, ale widzicie, jak przy kursie jest y, taka kropka, jak ta, to znaczy, że to jest kurs z mnożnikiem. Czy tu będą dalej takie korki jak wcześniej? To jest zawsze taki pierdzielnik, ale jak już się przejdzie te światła, to już jest z górki. No, ja mam tu buspas, ale będę musiała w odpowiednim czasie przenieść się na środkowy pas, albo nawet na skrajny lewy, żeby potem z powrotem uciec na buspas. A tutaj kolega chce się wcisnąć, a dobra, już mam w sumie koniec buspasu, to go wpuszczę. Czy nadal są korki? Oczywiście, że tak. A ja sobie zrobię tak. Ha!
I z powrotem mogę wrócić. O, i patrzcie, i tym sposobem sobie troszkę zredukowałam ten korek. Aczkolwiek tam jest przystanek Nowy Kleparz. On bardzo dużo obsługuje linii e, autobusowych i jest w takim miejscu, że tam jest naprawdę bardzo dużo ludzi. A ten przystanek, nie wiem czy widzicie, ale on to jest po, po prostu na chodniku, chodnik, nie? On nie ma wiaty przystankowej, nic. I tam po prostu, e, no ciężko jest przejść, bo jest tyle ludzi zawsze.
Dobry.
Dzień dobry, to dzięki, do widzenia.
Dzięki. Do widzenia, miłego.
Miłego. Kochani, ja z powodów prywatnych muszę już pędzić do domu, więc na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, możecie też napisać komentarz, a jak nie macie nic do dodania, to możecie też napisać prezent dla zasięgów. Życzę Wam udanego tygodnia, do następnego vloga, cześć!